Przede wszystkim jako para moderatorska w ścisłej współpracy z księdzem moderatorem, właściwie z całym zespołem animatorskim diakonii rekolekcyjnej, ustalamy poszczególne punkty programu, które są odgórnie już określone przez dokumenty Domowego Kościoła, opracowane jeszcze przez ojca założyciela, księdza Blachnickiego. Natomiast pilnujemy programu dnia, umawiamy różne spotkania, które są przewidziane w planie formacyjnym.
Rzeczywiście przeżywamy kryzys rodzin i każde działanie duszpasterskie, które odbywa się w naszych parafiach czy diecezjach, ono jest ku temu, żeby rzeczywiście rodziny trwały przy Kościele i tutaj się budowały, formowały. Ruch Światło-Życie rodzinom przynosi taką pewnie stabilizację, bo nie tylko, że formujemy i są spotkania związane z liturgią, ale w ciągu roku spotkania formacyjne w kręgach i one cementują te rodziny, które mają jakby podobne życie, podobną optykę patrzenia na świat przez pryzmat Pana Boga.
Jako muzyczna codziennie mam właśnie taki moment, kiedy muszę te pieśni dobrać, może nawet zmienić, jeżeli wcześniej zaplanowałam, po prostu ze względu jakby na program rekolekcji, na to, co się dzieje, na potrzeby duchowe. Śpiewamy oczywiście w trakcie mszy świętej, na jakichś dodatkowych celebracjach. Jest także coś takiego jak szkoła śpiewu, kiedy uczymy się tych piosenek i to też jest taki moment, kiedy nie tylko się uczymy, ale też po prostu chwalamy Boga. Ten śpiew
Dzień zaczyna się od namiotu spotkania. Mamy 15 minut na skupienie w kaplicy, a potem jest jutrznia. Jutrznia, w czasie której też no, oczywiście śpiewamy hymny, psalmy, ale też mamy piosenkę dnia, bo każdego dnia mamy swoją piosenkę, która nas prowadzi przez ten dzień. Oczywiście mamy symbol danego dnia. No a potem już idzie śniadanie. Po śniadaniu mamy spotkanie w kręgach godzinne, na których rozważamy temat, jaki wypada na dany dzień. Oczywiście takim ważnym punktem dnia jest msza święta, Eucharystia. Też mamy rozważania liturgiczne, bo liturgia jest bardzo ważnym elementem tego drugiego stopnia poznania liturgii. No i oczywiście jest pogodny wieczór.
Dzisiaj nie było. Jest to jakaś forma wypełnienia pewnej luki, która się wytworzyła w naszym życiu i chyba w też życiu innych małżeństw, można powiedzieć, chociaż myślę, że to nie dotyczy tylko małżeństw, ale także innych ludzi. Natomiast tutaj domowy kościół jest przeznaczony do formowania się małżeństw. No i tutaj szukaliśmy jakiegoś takiego punktu zaczepienia. No i tutaj domowy kościół stał się tak jakby naszym przeznaczeniem, czyli tym wypełnieniem, znalezieniem tej drogi naszych tutaj zwątpień, nieporozumień i także naszych nadziei na to, żeby ta przyszłość układała się w pewien określony sposób, którego sami nie mogliśmy tutaj znaleźć. Trzeba nam było osób, które w pewnym sensie nas poprowadzą, utwierdzą nas w tym, że to, co robimy, jest dobre i nasze drogi są właściwe.
Przypomnijmy, Że chcieliśmy gdzieś dalej pogłębić swoją formację w Kościele, żeby ktoś nas wprowadził właśnie w życie duchowe, jak formować się małżeńsko, żeby razem zbliżać się do Boga. I to jest właśnie w formacji domowego Kościoła takie bardzo właśnie pięknie, że mąż i żona i dzieci mogą formować się razem.
Ale jak ktoś ma problemy w rodzinie, a chciałby się przybliżyć do Boga, wystarczy też i porozmawiać z daną parą i proboszczem, naprawdę poratują. I mogą, jak to mówiąc, tu skierować do odpowiednich, jak to mówiąc, też i par, czy animatorskich, czy tam rejonowych.